Elo, chwila. Czy...
Dobra.
Tak, nagrywa się. Elo, elo, z tej Michall, a przede mną jest zapytajnik.
Tylko tak. Dobra, ile masz hajsu?
Jestem. Cześć.
I proszę nie mówić, że to, że to jest napisane chmurkę, czyli yy, no. Po prostu yy, ja na koncie Chmurkena, dlatego że Chmurken gra na kompie zapytajnika.
Dobra, teraz tak. Tylko tak, chwilę musimy po... Albo nie, dobra, mam plan. Yy, wszyscy,
Można tak tłumaczyć?
Mhm.
wszyscy, tak. Czekaj, ile masz jeszcze?
O, yy, właśnie Cytruska wróciła, dobra.
Rok opuścił.
dwieście dwadzieścia dwa, dobra.
Ej, gdzie nie ma moich kelpowych bloków?
Chodź. Chodź, chodź za mną i pójdziesz
Ktoś mi zabrał.
Nie ma czego?
kupić kilo i wszyscy będziemy sobie kopali i żeby jakby,
Miałem jeszcze, miałem jeszcze dwadzieścia coś bloków. Kelpowe bloki mi ktoś zabrał.
Miałeś więcej... Blok ci coś zabrał?
jakby patrz, żebyś, żebyś ty Pitek
To chyba...
Kelpowe.
Chyba Cytrus, jeżeli nie ma blok, to może Cytrusek, żeby ciebie sprankować, albo ten...
zarobił, a my tak z Szymonem będziemy się okazać. Dobra, więc chodźcie, idziemy.
Mm.
Kelpowe!
Nie mamy żadnego bounty, więc możemy się normalnie... Ej, dobra, nie mamy żadnego bounty, więc
Słychać Chmurkena, bo po prostu on gada w jakąś, po prostu on gra w jakąś inną tam grę z
Cicho!
normalnie.
jakimiś tam innymi typiarzami.
Ten.
No. Typki.
Jaką minę zrobił.
Typki podjazdu nie mają. Ty...
Dobra. Ty się...
Co tam chce to...
Ja już myślałem, że wyciszyłeś, dobra.
Ja mam...
Mam jakąś nową wiadomość na Discordzie,
No.
Nie.
dobra. To pójdę po bambus, bo mam niedaleko.
A nie wiem, może... Chociaż mam za mało. Patrzcie tutaj, którą... Ej, dobra, ja, ja kupuję sobie... Co? No, halo? Gdzie ty jest?
Czy ty wyciszasz mikrofon, czy po prostu ja mam taki lag na Discordzie?
Tutaj, tu, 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 ej, ej, ej!
Nie, ja po prostu nie gadam.
A.
Chodzisz tutaj i tu, tutaj, tutaj ten typeczek. O.
A Adasiowi, a mikrofon na słabo.
I musisz tam u niego kupić.
Bo jestem na mikrofonie od słuchawek.
I patrz, i potem i później będziemy kopali, żeby, żeby on zarobił na rower, a, a my żeby byśmy...
A. I jedną mieć potrzebuję, dobra.
No ogólnie piąt...
Ja tak robię sobie tego, jak to się nazywa. Yy, to, że...
Ej, jak, na przykład ej, jak koszenie, to widać
Ej, co to są za jakieś słupy w górę?
Co jest?
ślady.
Ej, co to są za jakieś słupy w górę?
A dobra, ej, trzymamy się razem, chodź.
Takie pionowe słupy w górę.
Chodźcie, chodźcie. Żeby się...
Yy, Cytrusek chyba je budował.
A, a, odwalał mu.
Żeby wszyscy...
No.
No to chodź. Fajnie każdy sobie
Wziął mi bloki i se
Przez to, że się...
No i co?
poszedł. Żelazo mi jeszcze zabrał.
Jak powiem, jak powiem spotykamy się, to
Fajnie.
Fajnie, tak fajnie.
spotykamy się jakby tam, gdzie się kupuje kilo.
Zabił, zabrał mi żelazo, zabrał mi bloki. Chyba że włożył mi tu.
A może to zabrał ten... A może ten...
Dobra, teraz się każdy może rozdzielić,
Yy, jak on się nazywał?
Idę zobaczyć, poczekaj.
szukać tutaj, żeby kopiemy.
I może co zabrał?
Cały czas
Czekaj, idę zobaczyć do jego chaty.
są. Bierz sobie kilo, znajdujesz jakieś rudy i one po chwili się kończą, więc dlatego mówię, żebyśmy...
No tu nic nie ma.
Ja kopię kopę.
Mm. Trzeba by było zniszczyć te słupy śmieszne.
No to kup sobie węgiel.
Hmm. Trzeba zniszczyć mu też słupy. No to potrzebne są scaffolding...
No.
Potrzebne są... Jest mnóstwo tych... Jak to się nazywa? Scaffolding? Scaffoldingi? Tak.
Mam sześć, mam sześć, dobra.
Ta, scaffolding to jest rusztowanie.
No to mam, no to mam.
Mm.
Mam sześć akurat. Jak, a nie ma żelaza?
To za mało.
Sześć.
Kurde.
Mieliśmy, ale ja miałem swoje jeszcze.
Teraz...
A, a z tego eventu?
O, diaksy! <laughs> Nie no, dobra.
No z eventu miałem... A nie, mam przy sobie dwanaście. A, to z eventu, dobra.
Z eventu był trzy...
To jest Winny.
No tak, ale ja jeszcze znalazłem i trzynaście setem. I sześć wydałem na siekierę.
Ale to jest Winc, on, on tak dużo...
A czy nie sześć, tylko trzy.
Chwila, a te bloki... Chwila, a te bloki diamentów, y, tych diamentów, które znaleźliśmy już wcześniej, to, to właśnie te bloki.
Ej, Winca! Winca! Wydropił mi diamond!
Jakie bloki diamentów?
No coś o diamentów.
Winca mi diamond wydropił!
O kelpach mówiłem, ale ty mnie nie słuchasz.
Mam diamenta.
Chwilę, muszę zrobić...
Kelp bloki mi ukradł.
Muszę zrobić cięcie, bo ktoś mnie woła.
Nic.
Co mówisz?
A ze mną wróciło nagranie, co jest?
Ile?
A.
O jeny, coś zgnokilera.
Czekaj, bo ja nie wiem, co mam zrobić, czekaj. Nie wiem, czy zrobić, że...
Dobra, ym, sprzedaję no?
Zaraz idę drzewo.
Ile, ile masz Piotrek ogólnie hajs?
Ogólnie musi być taki chyba odcinek
Co?
No dobra, teraz, teraz każdy idzie do kopalni.
taki... I o.
Co?
Ej, dobra, chyba że tak.
Ciężko się z tobą rozmawia, kiedy tak y, ciągle ktoś mówi.
Robimy konie i, i Peter idzie to zanieść.
No wiem. A to nie moja wina.
A, nie, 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 dobra, już, dobra, jest, ja, skoro już wziąłeś to bierz, bo, bo, już, bo już masz i tak banku.
Cichutko tam z tyłu.
Wsiadaj do mnie.
Cio!
Dobra.
No. Widzisz?
Uspokoiłeś go na chwilę.
Dobra, to...
No, na chwilę już.
Nie, dobra, ty, ty, ty nie musisz.
A on krzyczy, że tak jest głośno, czy po prostu tak mówi?
Ała.
No tak gada głośno.
To, dobry kierowca konia. Czekaj chwilę, poczekaj no.
O, Rokot dołączył.
Dobra.
Jaki oko, cytrusek.
No,
A, a, a ile jest?
I wyszedł.
Ej, sto pięćdziesiąt jest wokół. To, to, to on, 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 on weźmie drugi.
Ogon powder.
A, a ile tam jest?
Jakoś do domku?
Nie! Na, najpierw się wymieniacie, bo ty niechcący możesz tam wejść.
Bo w sumie teraz oboje robimy domek.
Ty niechcący możesz tam wejść i wtedy może ten.
O, ale kampę mam, tylko teraz nie mogę z niej wyjść. <laughs>
Co?
Ty bierzesz, ty, ty bierzesz to, a, ale, ale ty i tak,
Chodź do mojego domku.
No.
ty i tak zostawisz kierownicę.
I zgadnij, jak ja tu weszłem.
I, i, i tak i tak możesz zostawić.
Nie znajdę. Wiesz, gdzie jestem? A ty się do mnie do domku nie przyszło.
Where are you now? Czemu jesteś pod tym?
No, a zgadnij jak to weszłem.
Jakim, jakiś tunelik może zrobiłeś?
Dobra, dobra.
Łóżko tu jest i poszłem spać.
Dobra, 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 dobra.
<laughs>
X D. Ej, właśnie w sumie to trzeba teraz pójść spać, bo jest noc.
Ja mam friendly fire!
O, to idziemy spać. Czekaj, to dam ci łóżko. Gdzie tu? Tam zostało? O no.
Ale ja, ja mam friendly fire, ja nie mogę do niego strzelać.
Nie wyjdziesz stamtąd, ale dobra.
Dobra, no to idziemy.
I co, jak tam?
Co?
Jak tam?
Miło i przytulnie.
A dobra, a tak.
Co? Mówisz?
Worek i potem go opuść. No opuść go!
Ciasna klinka, moja ulubiona.
Ciasno.
Dobra.
Ciasną klinikę ma.
Widzę, że drzewa już posadziliście tutaj.
Nie, tylko pamiętaj, mam wypadek.
No ja posadziłem. Ja
Jak widać, cytrusek się wypąd.
To ja to pos... No bo...
Dobra, czekaj, nie schodź, Peter, nie schodź.
Dostał bzika jakiegoś.
Ja po prostu jadę. Ale
Dobra,
Bo tam
ty tam czekaj!
idę ścinać drzewo.
Tam czekaj, żebyś nie ładował.
sprzecza, bo tam były sprzeczki poza, poza odcinkiem. O, o sprawach eventowych.
I teraz, dobra, ładujcie.
Albo tam jeszcze było na odcinku też.
Idź, idź to oddaj. Ile masz?
No w sumie to tak.
Ile?
O, węgiel. Węgiel. Czemu by nie wykonał?
Wiesz co, to jest tak, ty, ty robisz domek, ja robię swój domek. I tak, i tak to później po prostu takie, pomożesz mi? Tak, pomożesz mi. Tak się
O, nie pchaj się tak, nie pchaj się!
No, bez kitu tak.
Nie zmyślam. Bo ja,
Nie
Trzeba go
ja
myślę.
malować odjąć.
zmyślać nigdy. A musimy tego z tego domku i z mojego zrobić te tunele podziemne.
Plus jeden, plus. Nie, jedziemy robili, tyle osób już jesteś już. Jakbyśmy grali we dwóch albo we trzech, to ja.
Dobra, czekaj.
Jakbyś sięgali we dwóch albo... No w sumie też prawda. To co mówisz tam, gdzie jest na tą chwilę?
Co?
Główna baza, główna baza będzie tam, gdzie jest na tą chwilę.
Dobra,
No chyba tak.
dobra, czekaj.
Tylko będzie taka, no.
Dobra, ty... Czekaj, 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 ja go muszę, ja go muszę
W sumie to jest dla mnie najbardziej...
B.
obronić.
Ja mam dosłownie po prostu wyjdę z domu i, i po prostu wchodzę w podziemia.
Ale spokojnie, ja, ja go też obronię.
No w sumie to tak, ale.
Ale też trzeba...
Będzie.
Dobra, spadł.
Trzeba...
Niech już ci będzie.
Byśmy musieli mieć Silk Toucha, żeby wziąć ten enchanting, żeby go przełożyć.
Chodzi ci o książki.
Tak, chodzi mi o biblioteczki.
Trzeba będzie, żeby jak, że jak wchodzisz, trzeba, że płacisz za enchanta. Oni zrobiliśmy enchanta. Oni nawet obsydianu kopali.
Yy, wiesz co, to się da zrobić, na przykład, żeby hop, żeby tam yy, wyczytywał daną rzecz, na przykład, na przykład tam diaksy.
No bo tam jest miny, ty!
Że tam jeden diament za...
No dobra, ty, ty, ja, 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 ja uciekam.
Tak, tylko że oni będą po prostu niszczyli.
Ej, też prawda. Znaczy oni i tak chyba będą sobie to nawet niszczyć.
To nie jest tak jak na kwadratowe albo coś.
Bo przepraszam bardzo, to nie jest na...
To nie jest.
Ej, to nie jest na kwadratowej, ale ludzie się jak się zachowują jak na kwadratowej.
Co, czemu ja typa ani razu nie trafiłem?
Oni się nie zachowują tak.
W pustyni się...
Znaczy... Zachowują się jak na kwadratowej, ale wbijają, ale próbują wbić, żeby był... Żeby był enchant za darmo, by prankowali jak na kwadratowej.
Ja pod tym względem tego, co ja chciałem. A, stone bricki. Mamy jeszcze jakieś stone bricki?
U mnie na chacie chyba są.
Okej, no to ja zacznę przepalać kobla.
Au, je, jeden, jeden procent H P mam.
Chyba potrzebuję akurat stone bricków.
I zero.
Ogólnie mamy trzy biblioteczki w zapasie.
Gdzie wy jesteście?
O, tutaj mamy siedemnaście stone bricków, dobra, ale mi chyba tak nie starczy.
Dobra. Dobra, teraz, teraz respimy się wszystko. Ym, Kalak Manior.
Dobra, tak, nie zwracajcie uwagi na chmurkena.
Kalak Manior.
Bo to jest...
Dacie radę Kalak.
Co?
Na chmurkena uwagi. To jest... Znaczy chodzi mi tylko przez ten lag.
Dobrze, ja muszę zrobić cięcie, bo coś muszę zobaczyć.
No.
Są małe problemy techniczne.
Ty, ty teraz ten u typiary naciskasz E i tam będziesz miał rewolwery.
Zaraz wrócę. Spokojnie. Spokojnie. Gdzie
Masz?
Ej, w sumie gdybyś mógł być w innym pokoju niż to było dobrze.
to?
I kupuj tego za osiem.
Znaczy, mógłbym być, ale by lagowało, bo, bo nie ma w innym pokoju.
Kupiłeś to wychodzi. No i, no i chodź.
A.
Weź sobie go weź sobie go ustaw po...
Kurde.
Chyba że...
Weź sobie go
Nie, nie, w sumie to by nie
Chyba
Ja, ja,
było.
że Chmurken mówi teraz normalnie, czy krzyczy po prostu, bo już nie wiem w końcu, jak on to...
ja, ja.
No tak gada głośno.
No i słuchaj, patrz.
Gdzie?
O, teraz gada na przykład normalnie.
Jak jesteś na daleko, to możesz strzelać normalnie, ale jeśli jesteś na blisko, to przycelowuj i trzymasz E.
Zamiast normalnie gadać to głośno.
I się podgłaśna.
I, i wtedy spróbuj sobie nawalać.
No już to słyszę, podgłaśnia się. Oj, oj, oj.
Wtedy nawalasz tak.
Ogólnie okazało się tego, że kurczak, nie wiem czy to tego, nie wiem czy to High Steam, czy tego, czy właśnie Cytrusek, ale dołączyłeś.
Jak full auto do typa, to typ już nie żyje. Patrz. Celujesz, masz E.
Ty, wiesz jakby można było zrobić, że
I
Co?
jak będziemy już wychodzili z Minecrafta, to możesz wziąć jakieś inne konto na przykład, swoje, i po prostu wchodzisz tutaj innym kontem i to stoi w grze i żeby serwer nie włączało, żeby ciągle ktoś był.
nie no, ale nie F, nie F, no widzisz? I patrz, jeśli, i takie coś pakujesz typa, to typ już nie żyje.
Ale
Patrz, patrz, patrz.
Jakby.
wywalałoby co dziesięć minut to y, chyba.
Chodź tutaj.
Ale osoby?
No to chodźcie.
Osobę, no, jedną.
Chodźcie, bo napadają.
Dla ruszania się.
Nie.
Ej, bo was napadają, szybko.
A.
Chodźcie, Messi, coś do mnie nie wchodzi.
To by musiał się co jakiś czas ruszać.
Dobra.
No to bez sensu.
Ej, drzewo już ci tutaj wyrosło.
Weź się Szymon raz. Dobra, lecimy.
Gdzie? A, to to zetnie.
Nie potrzebuję tą chwilę.
Mm.
Mi na styknął tam to y, dębowe.
Oj, chyba ty. O nie, ten, ten typ chce nas zabić. Ten typ chce nas zabić.
Powiem to tak, twój domek ma potencjał.
Tak, wiem.
Hmm. Już się zaczę już się zaczęły pranki, więc za niedługo będą pranki z T N T.
O nie, nie, nie. Będę musiał uważać.
No ja też. Ale, ale ty chyba
Chyba.
O nie!
wiesz, że skoro ty jesteś tego moderatorem serwera, ale jestem adminem, to jeżeli coś by nam zrobili, to y, włączamy kody boskie i, i tego.
Proszę.
Nie.
Nie?
Nie.
Na pewno nie?
Nie.
No dobrze, przekonałeś mnie, tak.
O nie! Mi się dzisiaj nie...
Nie.
Przekonałeś mnie, robimy to. Dobra, ty rób sobie świerkowy, ja sobie pójdę po stone bricki.
Au!
W sumie teraz tak
Jaki ty
Ej,
myślę, czy, czy zrobić
taką no,
bardzo ładnie.
takie... Ej, mam do ciebie pytanie.
no ta, jeszcze Tymek mnie szyje.
Zrobić takie malownicze wejście? Czy takie na trzy, na trzy bloki tak boku w górę, czy yy, takie po prostu takie, żeby się wchodziło po prostu w górę?
Jak malownik.
Dobra, jest.
Mm, nie wiem w sumie.
Przeładuj się.
Zwykłe drewno będzie teraz potrzebne, bo dach mam, y, sufit mam z ciemnego, to...
I chodźcie za mną. Prąduj się. trzy V jeden.
Jasne,
Ale
Ej,
mówisz.
pisze trzy V jeden?
czemu? Halo, co tutaj to robi? Tutaj powinien być stone.
A, a to dobra, chodźcie, chodźcie, musimy się uleczyć.
Halo.
O!
Mm,
Jak coś mamy teraz
Ej, pociąg!
A tutaj czarny.
tylko brików.
Pociąg, pociąg, dawajcie! Tam jest jeszcze jakiś typ, dawaj, tylko uważaj, uważaj.
A skąd masz te stone bricki? Ode mnie?
Co?
Ode mnie masz stone bricki?
Yy, nie.
Ale to jest, tu jest typ!
No mogłeś sobie wziąć w sumie.
Dlaczego tutaj robię w blokach? Dlatego, żeby to ładniej wyglądało. Bo...
A co robisz?
Yy, bo tego ja robię drugie piętro swojego domu.
Brązki.
Co?
No.
A no to przyjdź do brązu.
Ale co, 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 co?
Ja robię, dru...
Dawaj.
ja robię drugie piętro swojego domu.
Ej, obrabowałeś już?
A, ale nie widziałem go.
Nie widziałeś mojego domu, czy nie widziałeś drugiego piętra mojego domu?
Może ogólnie ty wykończyłeś ten dom, czy ty zrobiłeś? Ja nie wiem, jak masz...
Nie jest wykończony.
A ja
O, znowu węgiel.
Co?
Wykończony już? Nie widziałem.
Ja mam... Ja trochę domu mam.
Czy to, że szeryf mnie zadźgał nożem?
Ale chodzi mi, że na przykład tam są jakieś skrzynki już, coś takiego.
Nie, tego jeszcze nie ma niestety.
No to to nie jest wykończony.
Szeryf mnie zadźgał. Dobra. Gdzie jesteś?
No mówię, że nie jest on wykończony.
O, po prostu się... Ja, ja jestem w Bronx.
A, dobra.
Chodź spać już.
Ty...
Na tą chwilę.
No właśnie chcę powiedzieć, wszyscy dom mają.
Czekaj, bo jestem... Idę.
Wszyscy do domu Majora.
Gdzie jesteś?
Biegnę, biegnę. Zaraz się.
To poczekamy. Musisz akurat mapki wziąć.
Hmm.
Ja, ja przed.
Dokładnie.
Ajajaj. Dobra, ty śpisz już czy nie?
Yy... Ja śpię już, ja śpię już.
Ja tu...
O, no, no dobra.
Yy... Poszedłem akurat po tobie.
Sorry.
Yy, chwila. To mówisz, że...
Ojeny.
Ty, ten kilof, co mi wyszedł, to jest fajny, bo...
Mhm.
Przylatuj tu do broni.
Ale chwila, mówisz, że takie bardziej majestatyczne zrobić wejście yy, na wyższe piętro?
Szymon. Ja się na...
Czy bardziej takie po prostu, żeby było?
A jak to? Jak majestatyczne, co ty...
Majestatyczne to by było z pół bloków takie powolne, a takie...
Co...
Chwila.
Nie masz miejsca w domu na takie rzeczy, zrób se ze schodków po prostu.
Ze schodków mówisz?
No, bo nie masz miejsca na takie rzeczy w domu.
A to jest to, że, że ten, że policja mnie tak po prostu zadźgał nożem nie zatrzymać i dostać hajs. To mnie po prostu zadźgał nożem.
Moju.
Dobra, Peter jest zdrowy. A ej, Peter, ty się nic nie odzywaj, nie? Yy, żeby wiesz, było R P. Czekam na Petera.
Chwila, co się nagrywa? To się nagrywa, pani, to się, yy, to się nagrywa, pani, to się kameruje.
Tu, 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 tu.
Dobra, czekamy.
Powiedz, żebyś, powiedz, żeby był ciszej.
Każdy się może teraz napić czy coś.
No to ja byłem. <laughs>
Jakaś mini przerwa jest, bo, bo niedługo robimy skok na
Byłeś ty?
Tak robiłem.
bank.
Tu, tu,
Więc każdy jeśli
A to brzmiało, jakby
tu,
pójdzie posikać czy coś.
to był
Szymon, a ty lepiej tam ogarnij Oskarka, bo razem napad na bank.
tu. Mm. O nie, zabrakło mi stone'a.
Dobra, okej.
O nie.
Dobra.
Tutaj jeszcze.
Yy, tylko się załatwię, żebyś chłopami się...
Jakby coś ciągle nam się przepala i w sumie to na długo starcza. Ym.
No dobra. Czekamy i napadamy bank.
pięćdziesiąt, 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 pięćdziesiąt.
Tylko, tylko to macie udać.
pięćdziesiąt, pięćdziesiąt.
Dobra, ile?
Tylko tak, yy, nie,
Tyle mam stone'a, gość.
Jakby coś, powiem tobie tak, ja mam y,
nie, chowaj się. Ktoś cię zauważy, przyjdzie.
bo w razie gdyby oni chcieli zrobić y, Nether, to byśmy musieli później to rozwalić, bo, bo chyba my chcemy taki wielki w, w głównej bazie zrobić ned, y, taki portal do Netheru, czy mały?
Jak tu przyjdzie dwóch szeryfów do pomocy, usiądź.
Wiesz co, wiesz co my chcemy zrobić? My chcemy taki taki mm, jakby wielki, taki ozdobiony, takie
Słuchaj. Niech każdy sobie usiądzie, mówię.
No tak, ja bym właśnie taki chciał zrobić.
Każdy sobie usiądzie. Alfredo, usiądź.
nie tak jak wtedy był, to wtedy, wtedy to było gówno.
Alfredo.
Teraz trzeba tak ładnie będzie na przykład yy,
Dobra.
Taki wie, taki
blokami
Plan jest taki.
wielki taki...
z netheru.
Wbijamy. Ja otwieram, wyjmę coveru. Jak najszybciej, w jak najszybciej się bierzemy.
Jak mamy stack, no to możemy sobie poszaleć trochę.
Chwila.
Bierzemy.
Tak, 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 to stąblikowe schodki.
Jak wychodzimy, to wychodzimy lewą stroną. Znaczy nie, wychodzimy, wychodzimy tak, żeby jak się tam gdzieś się bierze hajs, nie tak się wychodzi, to idzie w prawo i potem w prawo, żeby wyjść tylny, tylnym, tylnym wyjściem.
Ja muszę zrobić tak dobry miejsce. Chwila, bo stąblikowe, bo jeżeli bym zrobił tak, to by wyszło osiem czy cztery, cztery, czyli to nie. To się w ogóle nie opyla robić, bo już to się opyla tutaj.
Jakie kalkulacje!
Każdy rozumie, czy mam być...
Potrzebuję dwunastu, by zrobić cztery, na cztery w górę.
Ale nie, czekaj, stop. Stop.
A ja, a ja mam na pięć w górę, czyli potrzebuję jeszcze trzech.
Słuchajcie, wy macie wanted, nie możecie iść na razie do banku. Ja bym wam to pokazał, gdzie to jest.
Dobra, trzydzieści
No,
I tak.
sześć i teraz
przecież ty doskonale wiesz, że ja, że ja mam kalkulator w głowie X D.
I tak, nie wysadzamy tej.
Wszystko kalkulowane musi być nie.
bez kitu.
Tak, żeby to wszystko była, miało ręce i nogę.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Tej nogę.
I pięć...
Ym.
A czemu nie dwie nogi?
Bo dwie nogi to za dużo. Raz, dwa, trzy, czyli w tym...
A,
Hej.
Jak ja to?
A z czego zabrakło mi dziewięć półpłytek?
Ile ci zabrakło?
Dziewięć.
O,
Muszę zrobić dwanaście.
E,
Mi zabrakło aż i trzy
raz, dwa, trzy,
no.
mi starczy.
cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. To jest dwanaście. pięć, żeby było w
Teraz jak mi zostały
Dobra.
miarę ładnie, to jeżeli dam tutaj
te trzy.
Nie, nie, chodź. Nie.
cyk.
Czekaj, plan zrozumiałem. Czyli czekaj, czekajcie, czekajcie.
Co mogę z tego kamienia wyrobić?
Już się tak nie pal, nie pal się, nie pal.
Mogę zrobić sobie takie rzeczy.
Słuchaj. Teraz tak.
Tutaj.
Ty, smooth stone'a przepalam na smooth stone'a teraz.
Wchodzicie do banku i ja wam powiem, którym wyjściem. Jeśli uciekamy, uciekamy w stronę jaskini pierw, okej?
To słuchajcie, ja, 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 chodźcie, ja wam pokażę gdzie.
Dobra. Yy, dwa staki smoothstone'a raczej to nie...
Co, Chmurka robi jakiegoś live'a, czy co, że tak mówi?
Tym wejściem, którym teraz wejdziemy, tym będziemy wychodzić, okej?
Nie wiem. Mam to daleko, głęboko gdzieś.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Gdzieś.
Gdzieś mówisz?
Okay? I się kopie.
A gdzie to nie wiem.
Potem, potem przejdziemy okrążą drogą do pustyni, żeby wszystko się udało, rozumiecie?
Znaczy wiem, ale... Pierwsze co chodzi. O co chodzi z myszką?
Czekaj, ale chodźcie, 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 chodźcie. Ktoś tu jest, ktoś tu jest.
Trzy, cztery.
W ten sposób.
Ty, bo, bo coś tu się... Czekaj, stop. Nie, stop, stop.
Dobra, i teraz jak mam cztery.
Stop. Zostaw, zostaw.
Mogę gdzieś położyć.
Wy uciekaj. Nie?
E, chwila. Jakie według ciebie szkło było ładne w domku w środku?
No mówiłem, żebyście uciekali, no.
Yy, zależy.
Tak trudno.
Białe, szare u mnie.
Uciekaj. Ty, bo tu są jeszcze w ogóle stat...
Szare jest ładne, bo...
Szare, dobra. A czy mamy tak, a czy mamy tak tyle szyb?
No, szare.
Chyba nie mamy w ogóle szyb. Tutaj mamy trochę szyb, chwilę.
Ktoś mnie zabił!
Mam...
Ej, ktoś mnie zabił! Czajcie to, jakie to są typy?
Ej, dobra, pójdę z
Ja ci...
Ej, to jest takie smutne.
tej strony, zrobię sobie magazyn.
Dobra, spotykamy się w domu, w domu Majora. Nie, nie, ale pamię, pamiętajcie, nie respcie się na pustyni.
Mhm.
No, no, no. No, ja, ja jestem koło willi Majora, nie?
I wiem, co zrobię. Trzeba będzie zrobić tutaj ściankę.
Chmurken brzmi, jakby grał w Minecrafta.
Meblościankę.
Ej, Chmurken grał w Minecrafta teraz.
Jak chcę to powiedzieć? Meblościankę.
Masz mebel ściankę, mówisz?
A żeby tutaj
Może masz ściankę
Tak.
robię meblościankę z kamienia.
mebel. Może masz ściankę
Meblościanka z kamienia.
Ja, dobra, Peter, czekaj w domu Majora.
mebel.
Ścianko mebel, dokładnie tak. Z kamienia.
Do
No tylko takie
No i
domu Majora.
istnieje.
jednego mi zabrakło, a ten jeden przypadek źle postawiłem. O nie, mam jeszcze stack, to no nieważne.
Cały czas tak byliśmy.
Nie było tematu.
Ja też nie mogę, ja się
<laughs>
Ej, i teraz mi...
zespiłem koło.
Dopiero teraz mi pokazało, że mogę zrobić z e, torby tego e, czarny wa- już wcześniej go robiłem.
No na to sobie no. I teraz właśnie jadę sobie.
Tylko że poza odcinkiem.
Nie, nie, no to, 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 to nie, nie.
W ogóle jeszcze ciopą się
Co?
Nie, źle to wygląda.
Po prostu biały.
Z tego zrobię.
Tylko tak, teraz.
Czekaj chwilę, jasno, sza jasno szare czy szare zwykłe?
Albo dobra, a jak dotrzecie, to muszę.
Yy... Musiałbym na game modzie zażyć.
Ło.
Ale nie dawaj mi.
Co? Nie, przecież nie możesz, bo ty masz to.
Nie da...
Ale to teraz takie R P, nie? Że, że nie słyszymy.
Mm.
Co robić w tym głównym pokoju, który na początku zawsze się do mnie wchodzi? Bo magazyn będzie... Mam taki duży magazyn
Ja, ja
Masz
zrobiony tak jakby.
zaparkuję.
duży magazyn, ulala. Ja wiesz co?
Mhm.
Ja sobie zrobię tak. Drugie piętro, później będzie dach, w którym będzie może magazyn.
Wiem, co zrobię.
Tyle mi będzie.
Tutaj.
No.
Tutaj będzie taki balkon.
Tak to się robiło chyba. Ba- właśnie ja też chcę zrobić balkonik.
I tak, good, good plan.
Czekamy jeszcze.
Good, good.
Poczekaj, bo ja teraz jeszcze...
Będzie...
Chwila, cyk.
Będzie good, good. Będzie good, good. Tak będzie good, good po prostu.
Napiję się witaminki.
Yy, damy...
To lecimy.
Tak, dwadzieścia
Już tak jestem.
Library.
schodków.
Mm, teraz tak, ja, ja i Peter nie mamy one tak.
dwadzieścia schodków.
Hmm.
Szymon, jak będę ci mówił, gdzie wychodzimy, jak ty będziesz rozumiał, bo ty znasz dokładnie.
dwadzieścia schodków może być.
Ty tu czekaj na razie.
Yy, teraz trzeba będzie stone'a przerobić
Po czym się... Teraz tak, Peter, chodź ze mną.
Bo ja potrzebuję piachu.
na
Idziemy.
Osiem dosłownie.
Idziemy do banku.
piachu, ale piachu, jak piachu?
Jeśli będzie zamknięty, to my ci dajemy znak
No, że y, pias...
Gładki kamień mam, o.
i wtedy ty przebiegasz, a ja wtedy będę otwierał, ok?
Jest.
Utopiec gdzieś. O, tu.
Z tego gładkiego kamienia
Chwila.
Dobra, bank
Muszę przyzwać utopca do
przyszłość przede mną z
musi być zamknięty.
mnie, bo utopiec jest po prostu...
gładkiego kamienia.
O, dobra, może być tak daleko.
Jest, jest dobry szeryf w tym, więc musimy uważać.
Dobra. Yy, dwadzieścia, nice, dzięki, dzięki.
Zamknięty, dobra. I czekaj, czekaj, czekaj.
Wiem, co zrobię.
Ym.
Oj, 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 oj.
Ja ci, wiesz co, ja ci pokażę, yy, wiesz co, ja ci pokażę i to jasne, i to, i ja ci pokażę i ten jasny, i ten ciemny.
Jaki ty... Peter! Ej, co? Ty, Peter, masz wanted? Mogłeś powiedzieć, że
Co?
Czekaj.
masz!
Mm.
Nie, dobra! Teraz...
Armor standa się tak robi.
To jest tak.
Teraz Peter weź i idź do domu Majora. Nie.
Nie pamiętam, jak się armor standa robiło.
Peter, czemu ty nie będziesz złożył?
Gdzie czego robiliśmy co?
Armor standa.
Nie mam mało standów.
A tak się robi armor. Ale nie, ja się pytam, jak się
Lewy górny.
A.
robi, bo ja mam na armor. Zrobiłem sobie.
A po co ci stojek na zbroję?
Nie wiem, tak sobie będę se, będzie se stał.
A, będzie w szafie i będziesz tam utworzyć swoją zbroję, dobra.
Dobra, ja jestem w banku, ja tam...
Ej, bez kitu mogę szafę zrobić.
No tak.
Ej, bez kitu, bez kitu.
Jeszcze tylko jedno szyba.
Ziomuś.
Znaczy w sumie...
Ziomuś bez kitu.
Nie mam silk toucha. <laughs> Nie no. E, chwila, cyk.
Dobra.
Ej, ziom.
Szymek, dobra, jesteś. Ym, Peter, ty jesteś w Brown City, czy nie?
Ziomuś, tak, tak.
Pozwól, że u ciebie postawię, bo w sumie to aż tyle chyba nie będę potrzebował, aż
Tak? Na pewno?
Ale co chcesz ode u mnie postawić?
tak dużo mi.
Co chcesz?
Yy, szybę.
No to chodź szybko tutaj do banku, szybko!
Żebyś powiedział, która by była lepsza u mnie w domku.
Ej, dobra, wiesz co?
Dobra, dobra, naprawdę, weź.
A ile masz tych szyb?
Po osiem.
Weź, jeśli, jeśli ja będę wam mówił, to wtedy
Po ile?
Po osiem.
puszczacie worek. I strzelamy.
A ile w stanie jesteś oddać? Czekaj, weź daj mi je do ręki.
Mam taką
Daj mi je do ręki.
Idzie ktoś. Puszczamy worek.
i taką. Powiedz, która by była lepsza do, do mojego domku.
To muszę i zacząć sobie.
Dobra.
Ale wiesz, to jako taka jakby barierka. Do schodów.
Jaka barier... barierka do schodów.
No.
No, spoko, fajnie, fajnie.
Yy, wiesz co?
Fajnie, fajnie, fajnie!
Mm, barierka do schodów, yy, to ja bym chyba wziął... Albo, czekaj, żeby był kontrast jasny w sumie.
Ciemniejsze, bo masz tutaj y, ten.
Ja jak ktoś ginie, respi się koło willi Majora.
Na samym środku takie duże schody. I ja bym zrobił ciemne.
Koło willi.
Ciemnym.
Tak, ciemne, ciemne.
Nie czekaj.
Tylko ciemne.
To, to z glas... No to daj to ciemne.
A ciebie zapali czy zabili?
Czekaj, bo... Masz obę. Ma, chyba dasz mi jasne.
Ej, za dużo ludzi tam było. To my musimy się na chwilę schronić, a, albo trzeba użyć tego.
Wiesz co? Tutaj pół bloki powinny być, a nie całe bloki, bo ty tutaj postawiłeś pół bloki czy całe bloki?
A. No to ja ci to zrobię, bo mam akurat.
Dobra, ja, ja, ja już tam do was
Okej.
Oj.
lecę.
Scaffolding akurat może już zniszczyć.
Gdzie masz crafting? Gdzie masz crafting?
Jeszcze craftinga w domu nie mam, tutaj jest trochę na zewnątrz.
A właściwie my też, ej, to chodźcie tam idziemy.
Ty, masz jeszcze tego.
No dzięki.
Tylko, ej, dobra, ale nie, nie, nie bierzecie, nie, jak musimy za każdym czekać, okej?
Ej.
Dostałem kałacha w laurach za dziewięć wygra...
Ej.
za dziewięć
Co jest?
Ej, będziecie grać za godzinę?
Aktywność,
Ale na czym?
Yy, ale w C S A?
zostanie chyba nawet jutro, chyba nawet jutro,
Mm-mm.
C S A nie.
w niedzielę,
Nie w to, w Minecrafta.
No to ja w Minecrafta teraz gram.
Minecraft teraz nagrywamy, te, te tak wbije się na odcinek.
Ja bym dał ci tak. Czekaj, jak będzie tak?
Ale wiesz co, później jeszcze na strych mo-
Ej, to będziecie za godzinę
Nie.
A nie, w sumie.
grać?
Poczekaj chwilę, tak żeby mo- nie, w
Tak o.
czyli ten nowy.
sumie, ta, y, tu,
Mój kolega,
Tak, teraz jest dobrze.
tutaj może być.
gram sobie w nim w C S A.
Teraz jest dobrze.
I właśnie o, przegraliśmy turniejowego i przegraliśmy.
A dobra, teraz jest dobre, dobra. Ale później na strych po prostu z dźwięką w sumie.
Bo jak...
To daj. Natychmiast. Poczekajcie tam,
Dobra.
Stawiam tutaj te
No to będziecie
To ja idę już.
glass pane'y.
grać?
ja wam mogę pomóc.
Ale w Minecrafta? No tak, ja będę grał do dziewiętnastej albo do dwudziestej w Minecrafta.
Ej.
Ty tutaj jesteś, czy
To.
Bo ten.
tutaj złapali?
Bo...
Ja M M A gram w C S A.
Ten worek tu leżał.
A, no to jak skończysz, to możesz zagrać. Możesz odcinek trzydzieści jeden nagramy.
Okej, no to się wyciszę, okej? Wyciszę się.
No wycisz się. No, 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 no.
Czekaj. No to tak.
Ej, jak to wygląda stylowo w sumie?
No,
Prawo i jedziesz
Te ciemne?
No te
Czy jasne?
okej?
ciemne.
Jasne dajesz czy ciemne? No, wiesz co?
A, a my sobie powinniśmy poradzić.
Wiesz dlaczego wprowadziłem ci y, ciemne?
No.
Bo jasne masz całe to. I wtedy by nie było w ogóle widać prawie kontrastu.
Skręcaj w prawo, skręcaj w prawo.
Zobacz, to wygląda majestatycznie.
Le, le.
A czy w sumie... Jak nie, bo jakby tutaj, jakbyś miał tutaj podłogę z drewna, to wtedy bym jasne wziął, bo ty masz ciemny domek, ciemne akcenty w domku, więc jasne.
Jest, jest, ty jesteś na pustyni?
Ale masz całą ten, czyli ciemniejsze.
Mhm.
Ej, dobra! Zabrałem, zabrałem worek, zabrałem worek, który ma trzysta i uciekam.
Też jestem bardzo fajny. Czekaj, jak, który jest level na enchant?
Był koło.
Ja mam dziewiąty.
dwudziesty ósmy, wydajność pięć na łopacie, znaczy na siekierze. Na łopacie? Czy wydajność? Ej, czekaj, mamy książkę?
A ja wziąłem, który był koło banku, który ma trzysta, nie?
Nie wiem.
Levela, zapomniałem.
Ale wiem, że kończymy odcinek.
Jakiś tam aktor. Właśnie trafi.
Tak?
No.
Tam na pustyni.
To po pożegnaj się.
Ej, czekajcie przy tym wejściu, żeby, żeby mnie coverować.
Yy, więc dziękuję za oglądanie yy, na kanale Michała. Proszę o subskrypcję, łapkę w górę i siema siema.
Dobra.
No, elo, elo.